Cześć, witam wszystkich z tej strony PolskiLisek. I jak widzieliście na obrazku, w opisie, te światło mogę pokazywać. Rozpoczynam serię single player, po prostu sam, <clears throat> z modpackiem. Modpack od polskiego pingwina, my to nazwiemy modpackowo, modpakowo, survival. To mnie tam wyłączone, typ domyślny, dungeony. Dobra, świat się tworzy, a ja dalej opowiadam. No więc wpadłem na ten pomysł, jak niektórzy wiedzą, polski pingwin dodał modpacka. Dość taki, myślę, że jest całkiem zajebisty i będziemy na nim grać. Tylko ja czekałem troszkę dłużej na tego modpacka, aż wyjdzie ta wersja jakby druga, bo ta pierwsza była wiadomo jeszcze zbugowana, to było oczywiste, że ona będzie zbugowana. Jak widzicie, teraz tu się wszystko tam pom, pom, pom mieli, wszystkie mody się wgrywają. Tu mamy już, o, mana się ładuje, wszystko się ładuje, świat się nam ładnie generuje. No, więc chciałbym z wami, o, widzimy dużo lasu wokoło, świat, tam pustynia. Zobaczymy, co tu jest wokoło. Aha, no i dużo, dużo modów. Między innymi, a tu pokażę wszystkie itemy. Teraz nie wyświetla wszystkich, teraz wyświetla wszystkie 27 stron itemów. Ja tu przylecę tak szybciutko, bo tu niby są te normalne jeszcze, normalne, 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 normalne już w ogóle. Co to są za bloki, myślicie sobie? Co to jest, co to jest, co to jest? Co to jest? Co? No dobra, to akurat nie. Co to jest? Jest milion różnych, jak widzicie, dodatkowych itemów, milion mobów. Tu mamy jakieś takie łokurdebele. Łojerunie, badej to. Patrzcie te bronie tu. Niesamowite z tego, co ja widzę. I ogólnie jest tego bardzo dużo. Ja się jeszcze tak z wami przywitam, oczywiście, jak zawsze. No i co, ja myślę, że ruszamy gdzieś w świat. Może... Aha, i do czego, aha, do czego służy to? Na przykład, jeżeli chcielibyśmy się dowiedzieć, bo ja oczywiście nie będę wiedział, jak wszystko tutaj skraftować. Na przykład będziemy chcieli się dowiedzieć, jak skraftować... Oto ten... Nie. Ten bloczek nie, to się nie. O, tak, tak, tak. Na przykład czerwony redstone? Na przykład chcemy lampę blazów. Blazową lampę, czy jakby to tam nazwać. No i mamy tutaj wyświetlone sposób kraftowania. No tu wiesz, jeszcze idzie bardziej szczegółowo, nie na przykład, o, sztabka żelaza. Z tego jeszcze idzie przejść na to. I po prostu jest to świetne. Ta modyfikacja jest to świetne, jest to świetne, trzeba przyznać. No i co? No dobra, my musimy ruszać gdzieś. Może tu drzewko sobie zbierzemy od razu, drewno, bo to podstawa jest, wiadomo.
I myślę naprawdę, że ten mod... Achievement. Ten mod jest naprawdę dobry, dobry, to trzeba przyznać. To trzeba przyznać, ja starałem się jak najmniej o nim wiedzieć, żeby jak najbardziej być zaskoczonym. Dzisiaj bardziej myślę trochę wstępnie. Zobaczymy, o co w tym wszystkim chodzi, nie? Po prostu tu sobie trochę pobiegamy, zobaczymy. Ja bym... Tam jest, tamtą stronę jest pustynia. Aha, dodane jest również bardzo dużo różnych mobów. Od tam super creeperów przez ender pająki i takie tam inne. O, od razu. Aha, no i kolejna rzecz. Jak widzicie, tu wyskakuje taki w chudzie, jak, znaczy chud wam może nic nie powie. W lewym górnym rogu naszym wyskoczyło to, ile ma owca nasze życie, nie? I od razu wyskakuje, jakie zadajemy jej obrażenia. No my jej akurat zadajemy tylko po jeden, bo bijemy ją rączką. Ale jak już byśmy mieli na przykład jakiś miecz, to już obrażenia są inne. I widzimy też tutaj na żółto wyświetla się, po ile ją uderzamy. No co ona się tak teleportuje? Troszkę mnie tu lagowało. No, ja sobie zbiorę. Co to jest? Co to jest? Patrz! Wolf? Nie da się z tym nic zrobić. Rod? On? An. What the fuck? Nie mam pojęcia, co to było. Znaczy, to był posąg, to wyglądało jak posąg przynajmniej. Ale nie wiem, do czego to służy i jak to ma działać. Także... Puf. Póki co nie wiem nic. A czy oczywiście jak będą jakieś rzeczy, których będę długo nie wiedział, na przykład już chcielibyśmy ich użyć, to się dowiem, co się z nimi robi się oczywiście. I po prostu, no, ja się będę dowiadywał w trakcie. Tu mamy, o, mamy jakąś chyba wioskę już. I widzieliście, no ja nie miałem pojęcia, co to na przykład jest. Tu już mamy chyba pierwszą wioskę. Pierwszą wioskę? Pierwszą wioskę? Du-du-du. Tak, mamy villagersów. Cześć. O! I chcą się z nami za szmaragdy wymieniać. Z tego, co widzę, ale ty za dużo nie masz do zaoferowania. Może kogoś innego? No, każdy z nich ma coś innego do zaoferowania, jak widzimy już. Pokaż, no, co ty masz? Ciasteczka, no. Takie różne. Ja na razie Muszę ci ukraść troszkę. Chlebka. Ale nie będę taki wam od razu zasadzę. Na nowo, żebyście nie byli źli na mnie znowu. Aha, ja nie mam crafting table. Musielibyście mieć gdzieś tu pewnie, bo nie chcę marnować jeszcze tego drewienka, bo nie wiem, na co je użyjemy, na co się przyda. Na pewno gdzieś tu macie crafting. Tylko gdzie? O. Leather boots. Leather to przecież skóra jest. To jak... Aha, no chyba, że przefarbowane te białe buty. Znaczy te skórzane. I mamy crafting, dobra. Skraftujemy sobie chlebka jednego, bo jesteśmy głodni. Później będą problemy z tym wszystkim. Dobra, no na wstępie widzę, że tu jest was trochę. Taki sobie tu macie pustynną wioskę pierwszą, jaką tu już widzimy dalej po prawej jest kolejna wioska jakaś. Ja bym ogólnie udał się, nie chciałbym mieć domku na piasku, ja bym, znaczy domek, na razie chciałbym się osiąść bym chciał w jakimś takim miejscu, gdzie jest zielono, ładnie i spokojnie, nie znowu dżungla ani las, tylko gdzie jest trochę bardziej spokojnie, że jest zielono, ale znowu nie ma nie wiadomo jak dużo drzew, nie? Tam co jakiś czas drzewo to spoko, nie ma problemu. No. Kontynuując. Dalej, co jest w tym modpacku? Na pewno jest kilka różnych światów. Jak mamy świat typu Nether i tu w naszym wypadku ta ziemia, to również jest coś typu, no, typu Netheru, nie? Że mamy portal i teleportujemy się w to miejsce i po prostu jest nowy, wygenerowany świat. Nie mam pojęcia, jak one wyglądają jeszcze, ani jeden. Jest ich bodajże 5, jak się nie mylę, albo nie wiem, tak mi się wydaje, nie wiem, czy ta liczba nie jest przeze mnie właśnie wymyślona. I po prostu też jestem tego wszystkiego ciekaw, bo nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać. Tu mamy dżunglę małą. Dość duży ten las, z tego co widzę. Ciężko będzie się przez niego przebić w miarę szybko. No, ale już widzimy, villagersi są, jest możliwość handlu z nimi za szmaragdy. I ogólnie jest naprawdę dużo, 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 dużo rzeczy, które można z tego modpacka wyciągnąć. Co do update'ów, jeżeli Pingwin będzie wypuszczał jakieś nowe update'y, jeśli się zachowa save, to myślę, że nie ma problemu. Znaczy, jeśli się zachowa save i jak się przerzucimy na nową wersję, że to nie będzie miało żadnych konsekwencji, to myślę, że tak, że bez problemu się będę przerzucał zaraz za Pingwinem, bo to chyba nie będzie miał większego problemu, większych tam strat nie będzie. O, już widzę. Chociaż może bym tu gdzieś się wyciął trochę las. Trochę lasu, ale ja bym chciał blisko czegoś. Póki co w tym odcinku pójdziemy w świat. Zobaczymy, co jest gdzie. Dobra. Nie wiem, po co to pajacuję, zamiast skraftować od razu coś sobie. <clears throat> Sorki, że mi tak... Oj, jakoś tak źle mi się myszka trzyma.
Crafting postawimy. Patyki skraftujemy. Kill off wiadomo jeden. I może sobie weźmiemy od razu miecz. I sprawdzimy różnicę na przykład w hitach teraz sobie. Że jak z ręki jeden, to już widzimy, że z drewnianego miecza już atakujemy po 4. Także jest różnica. Zjemy sobie, bo żeby mięsko, bo jesteśmy głodni znowu. A wiadomo, że później to będą... Aha, jeszcze jedną wełnę potrzebowałem, żeby później móc sobie skraftować łóżko. Bo tu w nocy jest naprawdę, naprawdę groźnie jest. Dobra, mamy troszkę mięska więcej na drogę. Crafting sobie weźmiemy ze sobą. Skraftowałem dwa miecze? Jak mogłem? Aha, mogłem, no tak, mogłem, bo dwa patyki mi zostały. No nic, no one się szybko zużyją. To nic. Tu mamy dynie. Dynie, tu są kurczaki, tu są... Okej. Tak, dobra. Tam już widzimy jakiegoś kobla. Już tam coś się dzieje. Tu już widzimy, jak się generuje nam świat. Niech on się tutaj wygeneruje. W tym czasie zdobędą trochę pożywienia dla nas. Jakieś wodospady, jakieś tutaj po prostu widzimy, kurcze, wzgórza. Na dole kobl. Węgiel. O, węgiel by się przydał od razu. Pyk, pyk, pyk. Widać, że... Znaczy widać. Ten mod jest naprawdę dobry. Moim zdaniem jest naprawdę wypasiony. Modpack w sensie. I myślę, że tą serię singlową będziemy długo prowadzić. A i dalej bardziej do spraw organizacyjnych. Poza tym, że tu sobie wykopię trochę węgla. Chodzi mi teraz o ogólnie. Trochę teraz nie wrzucałem znowu odcinków, ale to dlatego, że realizuję jeden z ważniejszych, myślę, planów moich i Skate'a. Otóż na razie nic nie powiem na ten temat, jest to dalej, ciągle to będzie niespodzianka, ale powiem tylko tyle, że mamy duże plany i myślę, że będziecie z tych planów, jeżeli uda nam się je zrealizować, tak jakbyśmy je chcieli zrealizować, to myślę, że będziecie z nich zdecydowanie zadowoleni i spodoba wam się to. W sensie to, co zrobimy. Na razie nie mogę nic jeszcze zdradzić, musicie być cierpliwi. Staramy się to zrealizować jak najszybciej, jak najlepiej. Mamy noc, także to będzie teraz jazda. Trzeba szybko znaleźć jakieś miejsce na nocleg i tam zakończyć nasz odcinek. No więc wracając do moich planów, bądźcie teraz, naprawdę warto, żebyście byli teraz ze mną i śledzili mój kanał, bo naprawdę to, co się będzie działo w ostatnie, nie w ostatnie, no w najbliższym czasie, o, to co, o kurde, to co chcemy zrobić teraz w najbliższym czasie, jep, dobrze, że nie zginąłem.
To, co chcemy zrealizować w najbliższym czasie... Cocoa Beansy? Tak. To, co chcemy zrealizować w najbliższym czasie, nie umiem się wypowiedzieć, bo co chwilę sobie przerywam sam. To, co zrealizujemy w najbliższym czasie, na pewno was ucieszy. Tak przynajmniej mam taką nadzieję ze skate'em. I mam nadzieję, że po prostu ucieszycie się, widząc to, co zrobimy. No po prostu muszę tak mówić dziwnie, bo nie mogę wam zdradzić tego, co mamy w planach, ale postaram się... Słyszeliście to? Co to tak wyje? Postaram się, aby było jak... Ocelot? Świnia? Świnia ocelot? Świnia? Ocelot? Ocelot? Świnia? Świnia? Nie. To żadne z was tak nie wyje. Więc po prostu zrealizujemy to w jak najlepszy sposób i po prostu... Ocelot. I umożliwi... Kurde, no nie mogę nic zdradzać póki co. Więc wracając do naszej rozgrywki, szukamy jakiegoś miejsca na nocleg. Nocleg. Jeśli chcielibyście oglądać tę serię, moim zdaniem ten modpack jest naprawdę gruby i wypasiony. Więc myślę też, że grać będzie się przyjemnie. I fajnie by było, jakbyście chcieli być ze mną przy tej grze. O, przepraszam, wiem, że niektórzy z was na pewno będą chcieli. Inni pewnie będą mieli wylane na to. Jeszcze inni w ogóle tego nie zobaczą. Tak czy inaczej, chcę, żebyście... No... Jungle Dream Cry. Jungle Dream Cry. Dobra, nie wiem co to, ale skoro dream to sny, a cry to płakać, to ja stąd się zwijam. Bo to może być dość szybka potyczka z nim, jak on nas tu załatwi. Nie wiem, póki co, aha, no i macie tu już na przykład kolejnego moba, który jest w tym modpacku. Jest on nowy i go nie widzieliśmy wcześniej. Chodź, zombie. Villagersie. Zombiego mogę zabić. Monster Hunter. Taki achievement. Tam jest coś. Może tu? Jest dużo przestrzeni. Są drzewka. Creeper. Fuck, co to jest? Zastygła lawa? Tak to wygląda jakby. Spieprzaj, dziadu. Nienawidzę szkieletów. Nienawidzę ich. To są najgłupsze moby w Minecrafcie. Dobra, trzeba stąd uciec. Gdzieś nie w tą stronę. Kurwa. Wypad. Kopie. Jeszcze mnie zabij, to już w ogóle. Muszę szybko zjeść. Ten strzela. Dobra, muszę stąd uciec, bo mi zostały dwa serduszka. Jak zginę, to nie będzie śmiesznie. Będzie przykro mi i źle.
No dupa, no. Nigdzie nie ma zadowalającego mnie miejsca. Może tam. O. Tam wygląda dość fajnie. Wiem, że może kręcę się jak gówno w betoniarce i pewnie blisko tutaj zaczęliśmy grę. Nie wiem, jakie tam były kordy. Ale mi chodzi, żeby przyjść tutaj. Może być tam dobrze, może być dobrze, może być dobrze. No znów to, znów te jungle coś tam. Jep, kurwa. Ja pierdolę. O tym właśnie mówiłem. <clears throat> Przepraszam za słownictwo. O tym właśnie mówiłem, że te moby są ociupinkę silne. I ciężko jest bez żadnej zbroi, bez żadnego armora, bez żadnych rzeczy tutaj się z jakimkolwiek mobem poza tym standardowym mierzyć. Bo jak widzieliście raz... Aha, nie, ja miałem serduszek w sumie mało. No ale... O, widzicie, creepery się świecą. Aha, pochodnie się świecą. Co tam jest za... Dużo świnek widzieliście. Jezus, mi serce prawie stanęło teraz, kurde. To było niemiłe. No nie wiem, no. Myślę, że na teraz <laughs> zakończymy to moim zawałem serca. Straciliśmy wszystkie itemki. No widzimy, że traci się itemki po śmierci. To jest oczywiście utrudnienie do gry. Spadajcie. Jep. Co za tu banda. Dobra, uderzyli Spidera przypadkiem. Co za banda mnie tu wzięła. Uff, ogólnie muszę to jeszcze raz... Jep, spadłem. Muszę to jeszcze raz... O, moje serce tego prawie nie przeżyło. Nie wiem, gdzie tu się, w jakiś kanion się tu wbiłem. Szczerze mówiąc, nie chciałbym. Nie chciałem tu wpadać, ale widzimy, że macie przykład, jak na przykład w jaki sposób się tu renderuje to wszystko. No dupa, nie. Stąd nic nie będzie fajnego. Spadnę. Zginąłem. Respawnuję i stąd <laughs> zaczniemy jeszcze raz, tylko w następnym odcinku. Wybaczcie po prostu za to, że tak spanikowałem, że mnie zabili i że nic praktycznie w tym odcinku nie zrobiliśmy. Mam nadzieję, że przynajmniej organizacyjnie to ogarnąłem. I w następnym odcinku zaczniemy już wszystko robić. Wykopywać, zabijać, handlować i w ogóle. Także zapraszam do oglądania tej mojej serii, Panie Creeper.
<laughs> Zrobiłem cię w kulki. Dobra, dzięki za obejrzenie, jeżeli wam się podobało, jeżeli wam się nie podobało, jeżeli coś tam, to mnie to i tak nie obchodzi, dawać łapkę w górę, tylko łapki w górę. I jeżeli chcecie oglądać tą serię, a wiem, że chcecie, to po prostu łapki w górę, dać komentarz miły, a ja wszystkim się zajmę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Na razie wszystkim.